Jak często zastanawiasz się, gdzie są te hucznie zapowiadane inwestycje ogłoszone przez rząd? CPK to tylko wierzchołek góry lodowej, która ma swój smutny cień. Zapraszam Cię do oglądania najbardziej nieudanych polskich inwestycji. W 2009 roku plany rozwoju energetyki jądrowej w Polsce wprowadzał rząd Donalda Tuska, kierowany przez koalicję Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Decyzja o rozwoju energetyki jądrowej wynikała z potrzeby zapewnienia krajowi stabilnych i czystych źródeł energii oraz dostosowania się do wymogów Unii Europejskiej w zakresie ograniczenia emisji CO2. Rząd wprowadził wówczas aktualizację polityki energetycznej uwzględniającą budowę pierwszej elektrowni jądrowej, której otwarcie planowano pierwotnie na lata 2020-2022. W ramach tego projektu powołano spółkę PGE EJ1, będącą częścią Polskiej Grupy Energetycznej odpowiedzialną za rozwój infrastruktury jądrowej, analizy ekonomiczne, wybór technologii i lokalizacji. Początkowo lokację rozważano między Żarnowcem i miejscowością Lubiatowo-Kopalino. Rząd podkreślał, że rozwój energetyki jądrowej miał być jednym z głównych sposobów na uniezależnienie Polski od węgla, który wtedy dominował w krajowym miksie energetycznym, oraz na redukcję emisji gazów cieplarnianych zgodnie z unijnymi regulacjami. Projekt upadł, mimo tego, że nad nim pracowała masa osób w powołanej wcześniej spółce. Wcześniej zmienił się rząd i plany o budowie elektrowni całkowicie ucichły. Aż do 2021 roku, w którym w ramach Polskiego Ładu rząd zatwierdził strategię, zgodnie z którą pierwszy reaktor miałby powstać do 2033 roku. Kontrowersje wzbudziła chęć dużej ilości współpracy z firmami z innych krajów. Byli to partnerzy głównie z USA i Korei Południowej, ale rozważano również Francję. Ostatecznie zdecydowano się na 4 lokalizacje, czyli Żarnowiec, Lubiatowo-Kopalino, Konin i Bełchatów. Po kolejnej zmianie rządu atom nie wydaje się być jego priorytetem. Donald Tusk bardzo ochoczo przekonuje nas do ogromnych farm wiatraków na Bałtyku, które mają generować moc 4 razy większą niż elektrownia jądrowa. A teraz spójrzmy na fakty. Polska jest jedyną nietkniętą wyspą na mapie zapełnionej atomem. To, że taki duży kraj jak Polska nie ma choć jednej elektrowni atomowej, jest hańbą. Ciągłe zmienianie się priorytetów, rządów czy spółek jest przykrym podsumowaniem naszego stanu w państwie. Jeśli spojrzeć by na to chłodną głową, to od razu widać, jaki cel naprawdę przyświeca politykom. Oczywiście chodzi o pieniądze, które zostały zmarnowane na elektrownie jądrowe, które nie istnieją i nie będą istnieć przez najbliższe kilkanaście lat. Jeśli zastanawiacie się, ile czasu zajmuje sama dokumentacja takiej budowy, to mogę wam powiedzieć, że jest to rok. Dla samej drogi prowadzącej do elektrowni. W tym miejscu mogę stwierdzić, że jest to żenujące i niedopuszczalne. Zwłaszcza dlatego, że więcej słyszymy o nowych zmianach, anulowaniach projektu czy przekładaniach terminu, niż o faktycznej budowie.
Kolejnym nieudanym projektem jest Polska Fabryka Samochodów. Plany budowy Polskiej Fabryki Samochodów Elektrycznych sięgają 2016 roku, kiedy rząd ogłosił ambicje stworzenia rodzimej marki produkującej pojazdy elektryczne. Idea ta była częścią szerszej strategii na rzecz elektromobilności, której celem było zmniejszenie emisji zanieczyszczeń oraz uzależnienia kraju od paliw kopalnianych, a także rozwój innowacyjnej gospodarki. W 2016 roku powołano spółkę Electromobility Poland, której zadaniem było realizowanie tego projektu. W skład założycieli weszły cztery państwowe spółki energetyczne: PGE, Energa, Enea i Tauron. Ambicją EMP było stworzenie polskiego samochodu elektrycznego, który miałby się stać alternatywą dla zagranicznych marek, przyczyniających się jedynie do budowy całego ekosystemu elektromobilności w Polsce. Od produkcji przez infrastrukturę ładowania po usługi związane z transportem elektrycznym. Projekt długo powstawał w fazie koncepcyjnej, jednak w 2020 roku oficjalnie zaprezentowano markę samochodu Izera. Wzbudziło to duże zainteresowanie, ponieważ zaprezentowano dwa prototypy, SUV-a oraz hatchbacka, które miały być pierwszymi modelami wyprodukowanymi przez fabrykę w Polsce. Samochody zostały zaprojektowane we współpracy z zagranicznymi partnerami i miały oferować zasięg na poziomie około 400 km oraz przyzwoite parametry techniczne, wpisując się w średni segment rynku pojazdów elektrycznych. W 2021 roku EMP ogłosiło, że fabryka zostanie zlokalizowana w Jaworznie na Śląsku. Wybór miejsca uzasadniono strategicznym położeniem i możliwością łatwego dostępu do infrastruktury transportowej oraz wykwalifikowanej siły roboczej. Plany przewidywały, że produkcja ruszy w 2024 roku, ale termin ten został przesunięty głównie z powodu wyzwań związanych z finansowaniem projektu oraz trudnościami wynikającymi z pandemii COVID-19. Jest to kolejny projekt, który upadł, a wydano na niego ogromne pieniądze. Dokładnie jest to pół miliarda złotych. Pół miliarda złotych, które nie zaowocowało nawet wbicie łopaty w ziemię. Jeżeli oglądasz ten film na komputerze, to istnieje spora szansa, że wyposażony w niego procesor pochodzi od Intela, czyli amerykańskiej firmy założonej w latach 60. XX wieku. Jest jedną z tych spółek, dzięki którym Dolina Krzemowa zawdzięcza swoją nazwę. Intel od kilkunastu lat jest gigantem na rynku mikroprocesorów i układów scalonych. Zapewne słyszeliście o planowanej inwestycji tej firmy w Polsce, która co chwila jest odwoływana i wznawiana. Zacznijmy od początku. O projekcie pierwszy raz usłyszeliśmy 16 czerwca 2023 roku, kiedy został zapowiedziany przez ówczesnego premiera Mateusza Morawieckiego i szefa Intela Pata Gelsingera. Założono wtedy, że fabryka powstanie do 2027 roku w Miękini nieopodal Wrocławia. Będzie warta 4,6 miliarda dolarów i zapewni miejsca pracy dla 2000 osób. Ze strony polskiego rządu niestety na ładnych uśmiechach się skończyło. Warunkiem rozpoczęcia inwestycji była pomoc publiczna dla Intela od Polski w wysokości 6 miliardów złotych. Żeby takowej udzielić, rząd miał złożyć wniosek o pozwolenie do Unii Europejskiej i przyjąć konieczne uchwały, czego nie zrobił przez następne kilka miesięcy.
Na szczęście tą sprawą zajął się nowy rząd, który objął władzę w Polsce. Choć to oczywiście na plus dla nich, to trzeba zwrócić uwagę na pewien szczegół, który jest często pomijany, w szczególności przez antypisowskie media, które krytykują rząd Morawieckiego za brak działań. O co chodzi? Od czerwca 2023 roku, czyli daty ogłoszenia inwestycji, do utraty władzy przez PiS w październiku, minęło około 5 miesięcy. Rząd Tuska zgłosił do UOKiK-u prenotyfikację o zamiarze udzielenia pomocy publicznej Intelowi w lutym 2024 roku, czyli od wyborów do tej daty minęło również około 5 miesięcy. Nie mamy więc żadnych powodów, by ułaskawiać Platformę za złożenie wniosku. Potrzebowali na to prawie pół roku. Takie rzeczy powinno się robić od ręki, tym bardziej jeśli chodzi o największą zagraniczną inwestycję w historii Polski. Widzimy więc, że obie strony sceny politycznej są równie odpowiedzialne za opóźnienie budowy fabryki, a może nawet sprawiły, że projekt nigdy nie powstanie. Światełko nadziei pojawiło się jednak 1 sierpnia 2024 roku, kiedy Intel poinformował o przekazaniu terenów pod inwestycję firmie, która przygotuje go pod budowę. Ekscytacja nie trwała jednak długo, gdyż zaledwie miesiąc później Intel przekazał, że zawiesza swoje kluczowe inwestycje w Europie na 2 lata z powodu problemów finansowych. Patrząc na to, że amerykański gigant od ostatnich 3 lat utrzymuje trend spadkowy, jeśli chodzi o swoją pozycję na rynku, to możliwe, że inwestycja nie zostanie wznowiona jeszcze przez kilka lat lub nigdy nie dojdzie do skutku. Pisowscy na potrzeby kampanii wyborczej skutecznie stworzyli iluzję, jakoby CPK było ich autorskim projektem. Tak naprawdę pomysł budowy olbrzymiego lotniska połączonego z tysiącami kilometrów linii kolejowych powstał jeszcze za rządów Edwarda Gierka w 1971 roku. Wtedy to opublikowany został raport zatytułowany Opis projektu wyboru nowego lotniska dla Warszawy realizowano w latach 1971-1974, którego przyczyną była analiza rozwoju ruchu lotniczego na Okęciu. Niestety dla rządzących konieczność budowy lotniska szybko przeszła na dalszy plan, choć na szczęście byli ludzie, dla których projekt wciąż był istotny. Mowa tu o Bogusławie Jankowskim, który w 1978 roku przygotował szkic koncepcji nowego portu, który później udoskonalił i uszczegółowił. Nie udało mu się jednak nagłośnić konieczności budowy centralnego portu lotniczego, więc projekt ucichł na następne 20 lat. Ponownie zrobiło się o nim głośno w czasach rządów Leszka Millera. Od tego momentu projekt wraca do nas na jakiś czas, w szczególności gdy zmienia się władza lub nadchodzą wybory. Tak było również w 2023 roku, kiedy rząd PiSu poczuł, że może stracić władzę. Z tego powodu w lipcu wspomnianego roku została wydana decyzja środowiskowa, natomiast już we wrześniu ogłoszono rozpoczęcie prac budowlanych. Jak wszyscy wiemy, nie pozwoliło to jednak Zjednoczonej Prawicy na wygranie wyborów i władzę w kraju przejęła koalicja, z której wyłonił się rząd Donalda Tuska. Nowy premier ogłosił, że projekt potrzebuje wielu zmian i urealnienia oraz że rozpoczął audyt, który do stycznia 2025 roku ma stwierdzić opłacalność inwestycji.
Inwestycji, która opłacalna była już 50 lat temu. Inwestycji, która według dzisiejszych szacunków w ciągu pierwszych 12 lat ma przynieść nawet 800 miliardów złotych zysków dla polskiej gospodarki. Tusk w parze z pełnomocnikiem Laskiem lubią mówić o megalomanii projektu, że kosztuje za dużo i jest nierealny. Kwota, o której mówią, to najczęściej 250 miliardów złotych, co jest zwykłą manipulacją. Gdy odejmiemy od tego część, którą zapłacą inwestorzy i Unia Europejska, okaże się, że projekt kosztował nas będzie 40 miliardów złotych. 40 miliardów złotych i wreszcie zaczniemy zarabiać na cłach i wacie z polskiego cargo, które przeładowywane jest w 80% na niemieckich portach. Czas, by wreszcie zawalczyć o nasze pieniądze, za które Niemcy kupują sobie drogie samochody, budują wielkie domy, jeżdżą na luksusowe wakacje, śmiejąc się przy tym nam prosto w twarz. Donald Tusk robi to, co może, by opóźnić budowę CPK, natomiast nie tylko on przyczynił się do tego, że terminy wciąż się przesuwają. Propisowskie media tworzą narrację, że Tusk sprzedał się Niemcom, że jest zdrajcą i działa na niekorzyść Polski. Pamiętajmy jednak o tym, że to PiS stworzył w 2023 roku z CPK temat do swojej kampanii wyborczej. Gdyby nie to, że wykreowali konflikt o port, by zyskać wyborców, możliwe, że dziś prace byłyby na tyle zaawansowane, że nie dałoby się ich przerwać. Wielkie inwestycje, jak widzimy w Stanach, Chinach czy Niemczech, pozostają wciąż marzeniem Polaków. Może kiedyś doczekamy się pierwszej elektrowni jądrowej, fabryki samochodów elektrycznych, wielkich zagranicznych inwestorów napędzających naszą gospodarkę swoim kapitałem, czy upragnionego centralnego portu komunikacyjnego. Możemy mieć tylko nadzieję, że stanie się to naszą przyszłością prędzej czy później. Pamiętajcie o polubieniu filmu, zostawieniu komentarza i subskrypcji, by nie ominąć nowych materiałów. Teraz już wiesz.